Co uważasz o systemie polskiej edukacji?
Pamiętacie, jak wyglądały samochody sto lat temu? Pamiętacie, jak wyglądały telefony sto lat temu? To były jakieś korbki. A jak wyglądała edukacja, jak wyglądała szkoła? My dalej tkwimy w tym pruskim modelu opartym na ślepej dyscyplinie. Jak jestem w stanie pochwalić każdego polityka, ale jeżeli ja słyszę, że minister edukacji mówi, że problemem jest to, że dzieciaki mają telefony w szkołach, że szkoła jest dla nauczyciela, to ja widzę, że politycy w ogóle nie rozumieją problemów polskiej edukacji. W niej potrzeba indywidualnego podejścia. Ja widzę to po waszych pytaniach. Każdego z was interesuje coś innego. Szkoła powinna wspierać tą różnorodność. A ja mam wrażenie, że szkoła równa. W szkole trzeba postawić na indywidualizm uczniów, trzeba postawić na rozwiązania prawne, które pozwolą zachować bezpieczeństwo uczniów, prawa uczniów. Trzeba je wprowadzić systematycznie. Rozwiązaniem, o którym rozmawialiśmy na przykład z profesorem Adamem Bodnarem, jest to, że może warto by było wprowadzić taką zasadę, że zastępca rzecznika praw dziecka jest od praw ucznia. Uważam, że jest to system, który trzeba w dużej mierze napisać od nowa.